Marsz Niepodległości.
Nie, nie ma takiej opcji, natomiast widać już po ostatnim Marszu Niepodległości pewną różnicę zdań co do formuły Marszu Niepodległości. No jednak ta laudacja na rzecz Mateusza Morawieckiego wielu uczestnikom marszu po prostu się nie podobała i zapowiadali swój brak udziału w tegorocznym Marszu Niepodległości. My ratujemy Marsz Niepodległości tą naszą inicjatywą, ratujemy przed klapą frekwencyjną. Liczymy na to, że dzięki tej naszej inicjatywie te osoby, które się zaraziły w roku ubiegłym, po prostu w tym roku na marsz po prostu przyjdą jak co roku.
Czy nie warto jednak takie rzeczy jak plakaty, hasło wydarzenia, szczególnie na które ma przyjść ponad 100 tysięcy osób, konsultować w szerszym gronie, chociażby jako cały zarząd stowarzyszenia i podjąć tą decyzję wspólnie, zgodnie?
Konsultowaliśmy to w szerokim gronie ludzi, którzy od samego początku organizowali Marsz Niepodległości i wybraliśmy najlepsze z możliwych haseł. Polska Państwem Narodowym. Wydaje mi się, że nikt nie powinien mieć co do tego hasła żadnego ale, niezależnie od tego, czy go konsultował, czy nie.
Czy te osoby, z którymi Państwo konsultowali to szerokie grono, o którym Pan wspomniał, te osoby są obecnie organizatorami Marszu Niepodległości?
Są organizatorem od lat. Zresztą to, co powiedziałem, my jako nasze stowarzyszenia uczestniczyliśmy w organizacji Marszu Niepodległości, stanowiliśmy główny trzon Straży Marszu Niepodległości, czyli osób, które organizują, poświęcają się wolontaryjnie na rzecz tego, aby ten marsz przebiegł w sposób bezpieczny i generalnie w tym zakresie tutaj się nic nie zmienia, bo mamy zamiar tą rolę organizatora nadal piastować.
Podali Państwo liczbę 80% jakoby strażników marszu mieliby stanowić działacze Ruchu Narodowego oraz Młodzieży Wszechpolskiej. Pan Mateusz Marzoch obecnie nie pełni żadnej funkcji dowódcy Straży Marszu Niepodległości. Skąd te dane? Skąd dane, jeżeli z Państwa organizacji nie ma osób, które byłyby jakoby w dowództwie Straży Marszu Niepodległości?
To jest nieprawda. Mamy konsultacje z ludźmi, którzy po pierwsze biorą udział w tym wydarzeniu. Poza tym przypominam o tym, że tak jak nasze organizacje Młodzież Wszechpolska i Ruch Narodowy mają także osoby, które w ramach straży po prostu funkcjonują. Jest to, jeśli chodzi o liczbę zaangażowanych strażników, to jest to przeważająca liczba i ona gdzieś tam oczywiście waha się w okolicach 80%. Tutaj nie chciałbym akurat dokładnie tego mówić, ale jest na pewno to grubo ponad połowa. I co warto tutaj podkreślić, także te osoby, które z naszego ramienia także pełnią funkcje dowódcze w tym gremium, więc póki co z mojej wiedzy nic się w tym zakresie nie zmienia. I co więcej, deklaruję jak najbardziej pełne wsparcie w ramach całej Straży Marszu Niepodległości do tego, aby ten marsz po prostu się odbył i nasi strażnicy będą zabezpieczać ten Marsz Niepodległości tak, jak to było w latach ubiegłych.
A dlaczego nie pojawiły się na przykład loga takich organizacji jak Straż Narodowa czy Straż Marszu Niepodległości na tym plakacie?
Proszę akurat już pytać te organizacje, dlaczego się nie odnalazły, tym bardziej, że przypominam, że to zaproszenie, które dzisiaj wystosowaliśmy po prostu ze środowiska Ruchu Narodowego i Młodzieży Wszechpolskiej, czyli pierwotnych i organizatorów Marszu Niepodległości.
Pierwotnym organizatorem, jeden z przedmówców wspomniał, był Obóz Narodowo-Radykalny, a nie Ruch Narodowy.
No to akurat dlaczego Obóz Narodowo-Radykalny nie jest już w Stowarzyszeniu Marsz Niepodległości, to proszę pytać prezesa Roberta Bąkiewicza.
A mam takie pytanie, czy prezes Robert Bąkiewicz wiedział o dzisiejszej inicjatywie?
Dobrze, dziękuję.
Sądzę, że wiedział, dlatego, bo są nawet i państwo tutaj na konferencji. Nie sądzę, żebyście mieli większą wiedzę od prezesa i właściciela waszej stacji.
Bo można było odnieść wrażenie, że dzisiejsza inicjatywa oznacza tyle, że przejęliście kontrolę nad Stowarzyszeniem Marsz Niepodległości.
Złudne wrażenie. Chcielibyśmy zwrócić uwagę na to, że to, co już wcześniej powiedziałem, społeczny charakter marszu jest w mojej ocenie po prostu zagrożony, szczególnie po zeszłorocznym Marszu Niepodległości, w którym wygłoszona została laudacja na rzecz Mateusza Morawieckiego, a formuła nie była społeczna, tylko państwowa Marszu Niepodległości. No i niestety, ale tutaj musimy zainterweniować, żeby przypadkiem, aby te osoby, które się zraziły w zeszłym roku do Marszu Niepodległości, w tym roku także po prostu pojawiły się na marszu, niezależnie od tego, kto jest formalnym organizatorem. To jest nasza inicjatywa
Czyli to jest wasza inicjatywa jest bardziej inicjatywą
Mówi pan o
społeczną.
medialną, faktem prasowym, a nie faktem prawnym, mówiącym o tym, że na przykład to wy przejęliście stowarzyszenie, wy jesteście teraz organizatorem, a Bąkiewicz został wywalony.
Fakt prawny jest taki, że każdy ma prawo do manifestowania swoich poglądów. Jest to prawo zagwarantowane konstytucyjnie, więc akurat my tutaj ogłaszając takowy marsz, chciałbym przypomnieć, nie robimy niczego innego, co robiliśmy w latach ubiegłych. Nie jesteśmy właścicielami tych ludzi, którzy na ten marsz przychodzą i chcielibyśmy oddać im tą rolę gospodarza, taką jak mieli w latach ubiegłych.
Ale zazwyczaj demonstrację organizuje ta osoba, która formalnie do urzędu zgłasza tą manifestację, a wy tą osobą.
A jednak organizowały to także inne osoby, a nie tylko jedna. Nigdy nie było tak, że jedno nazwisko organizowało Marsz Niepodległości.
Aha.
Nawet za moich czasów, kiedy byłem prezesem, nie było tak, że robiłem wszystko sam. Więc bardzo proszę, ale akurat tutaj już takich kruczkami proceduralnymi proszę mnie nie zaginać, bo wygląda pan trochę jak Trzaskowski, który nam próbuje po prostu rzucać kłody pod nogi.
Okej.
Nie ma sensu. Idźmy razem 11 listopada wspólnie.
Nie, bo ja byłem...
Ja dziękuję, bo już się też
Mówi pan o społecznym charakterze marszu, a równocześnie umieszcza pan logo partii na plakacie.
śpieszę po prostu na kolejne spotkanie.
Czy to nie jest trochę hipokryzja?
Ruch Narodowy jest także ruchem społecznym, który, przypominam, był ogłoszony na Marszu Niepodległości, więc nie ma w tym nic dziwnego, że jest organizatorem i na pewno także i Robert Bąkiewicz doskonale o tym wie, że duża część Straży Marszu Niepodległości pochodzi właśnie z szeregów Ruchu Narodowego.
I ostatnie pytanie, czy Aleksander Jabłonowski jest zaproszony na ten marsz?
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Mówiliście.
Nigdy w życiu. Ten człowiek w ogóle nie powinien w ogóle mieć miejsca w polskiej przestrzeni politycznej.
Nigdy w życiu. Dziękuję panu bardzo.